Dzień dobry, jesteśmy... <coughs> O matko, dzień dobry, jesteśmy na Urbexie. Taka tutaj budowla. Fajne biureczko ze szufladą, drugiej nie ma. Tu jakaś szafeczka jest.
A tutaj witam ja. Cześć.
Jest Kondzio, witaj. Jakaś dętka, no i butelki śmiecie. No, nic nadzwyczajnego. Ale tutaj jeszcze jest jeszcze druga komora.
Jest jeszcze druga komora.
O właśnie. No jest jeszcze chałupa. Wszystko przed nami. Najpierw idziemy zobaczyć, co jest tam. O! Jest rower.
O! I to nawet fajne.
Nawet niezły rower. Troszkę siodełko zjedzone.
O, moi drodzy Państwo, spójrzcie na to.
O, kabina.
Kabina to będzie chyba, z tego co ja wiem, Ursus C340.
Co ty gadasz? Aż tak wiesz?
Jak tak patrzę, tak. Piękna kabina.
No.
Uszczelki wymienić i śmigać.
Nie śmigasz. Nie no, patrz, troszeczkę tutaj blacha jest zjedzona.
A, tam to jest detale.
Telewizor jakiś? Okił?
Kamilo.
Orion.
Ford.
Ford Orion był taki, nie?
Ale rower jest taki nawet.
Kondziu, patrz, tutaj na górę jeszcze można wejść. Nie chcę cię kusić. <laughs> Tutaj jeszcze jest jakaś szopka. Ale tutaj nie ma nic. Raczej. O, to coś było na pewno. Do czegoś służyło.
O, resztki. To jest do Homonta. Pod spód pod Homonto chyba.
No, no, no. A tu mamy jeszcze takie coś. Idziemy do chałupy. A i tu w ogóle takie fajne na podmurówce kamiennej jest to wszystko. Patrzcie. Jeszcze wycieraczka tu się ostała. No i weszliśmy do środka, do tej chałupki. No jak widać, to już wszystko zaraz się zawali.
Miejmy nadzieję, że nie nad nami.
No.
Kosołka, mówisz, że to jest?
No, ja tak słyszałem, gdzieś u nas się tak mówiło, kosołka.
Ten kosz? Kosołka, no okej. Tutaj patrzcie, już takie szpary są. Ta ściana też niedługo obali się, a tu jest taka firaneczka. Za piecek. Za piecem zajrzymy. Co tu może być? Jakieś pochowane skarby? Nie. Idziemy dalej, zobaczymy. Tu jakaś dziura w podłodze, trzeba uważać.
Spójrzcie, moi drodzy.
Tu chyba kapie.
Piękna rzecz na wodę święconą.
O, faktycznie.
Szkoda tylko, że plastikowa.
A, faktycznie. Fajereczki są.
Tutaj kubeczek w środku jaki.
O.
A nawet dwa. O, tamten co jest dalej taki ciekawy się wydaje.
No. Okap. Wchodzimy do pokoju. Uuu, nieźle. Jakieś obrazki z komunii to nie będę pokazywał.
Zdecydowanie lepsze niż poprzednie pomieszczenie.
No. Jest żelazko. O, nawet jakieś buteleczki. Nie widać nic, o tak. I jakieś kieliszki. Nawet jajka są, patrz, jakieś zwierzę tu się wykluło, jakiś ptok.
To bażant.
Chyba bażant, no. O, wygodnie miał na takim fotelu.
Na pewno. Zobacz szafę, może jakiś mundur wisi.
Weź otwórz. O. Pustki.
Pusto.
Pustki.
Kubo, spójrz, patrz.
No.
To się zawalało już w czasie, jak ludzie mieszkali.
Ty, faktycznie ktoś to zabezpieczał. No.
Ha.
No to nic nie da.
No nie.
O, 2013 rok tutaj jeszcze jest na kalendarzu. I co, strych? Strach wejść. Strach tu w ogóle. Zajrzeć można chyba. O, tu? Czekaj.
O. O nie.
O, frania jest. Frania jest i nic więcej.
To jest fralka prania.
Fralka prania i bielone ściany.
Moi drodzy, to jest strych. Spójrzcie, jaka przepiękna beczka. A tak poza tym nic tu nie ma.
No i nie będziemy tam wchodzić na pewno.
No raczej nie. Moi drodzy, jedyne co było ciekawe na strychu poza beczką, taka stara czapka.
A Kądziu lubi takie czapeczki.
Tak, ogrzewana zimowa, a sam mam na sobie akurat.
No oczywiście, że tak. No fajna, fajna.
Ale już idę. Zostawiamy ją tu w spokoju.
Jest tu taki opuszczony dom przy głównej ulicy. Wiele razy już widziałem go i bardzo mnie frapował, bo jest fajny.
Co robił?
Frapował. Ach, nie wiesz, co to znaczy.
No nie wiem.
No i trzeba zobaczyć, co to tam jest. Jak to wygląda w ogóle. Zobaczymy, co tu się tutaj dzieje. Taka chatka. Okienko otwarte. O, no trzeba zobaczyć. No, jesteśmy w środku
A trzeba sprawdzać zawsze, spójrzcie. Wieszaczki, czy nie ma?
starożytnych wieszaczków.
O! Gorlice.
Gorlice. A tutaj jakaś przybudówka jest tylko. Znowu piękne malunki naścienne. O, tam jakaś stara butelka jest. Z oranżady czy z coli?
Skąd?
Fajna. Nawet dwie. Zbierałem to kiedyś. Muzyka mistrzów. Płyty były CD. Dobra, idziemy dalej.
To pomieszczenie nie jest aż tak ciekawe, jak będzie następne, już to widzę.
Aha. Co tu za dywanem się kryje? A nic. Klisza jakaś jest stara z aparatu. Zobaczymy później.
Proszę bardzo.
Kądziu, co ty z tymi czapkami?
Patrz. Ale to już jest jakaś milicyjna.
Czy ja wiem?
Chyba, czy nie?
A może?
Nie, nie.
Nie. Nie, ale po woźnicy jakiegoś.
Tak, tak.
O, jakiś surdut fajny.
Ale jaka piękna szafa, spójrz.
O, właśnie, sama szafa.
Jest prześliczna.
Cudo.
Tylko jest tak zeżarta przez kurz.
Nie ma innych drzwi. O, kuchnia taka fajna, letnia.
Kuchnia jest piękna.
Ha, piękna. O, stary jeszcze napój oranżada. Wiwat, to już lata 2000. Biedronka. A tu co? Fiat Siena. A tu są drzwi od tej szafy ktoś wyrwał.
Bo Zobaczcie. Patrz.
Wow. Co my tu mamy? Unitra Hermes. I książka Wielkie Ucho Paryża. Suret.
A tutaj pełno potłuczonej porcelanki i szkła.
Potłuczona porcelanka, powiadasz?
Ale nie wszystko potłuczone. O, tutaj są jeszcze.
O, faktycznie.
Patrz, jaki czajniczek piękny.
O, piękny. Tu łowice chyba. Mhm. Kwiatek już niestety usechł. Nikt go nie podlewał. Tyle lat.
Spójrz.
O, piękna karafeczka, no.
Bardzo ciekawe, fajne.
A i w ogóle tu jest przytulnie, tak? <laughs> W tym domu.
No. Raz.
Przytulnie, aczkolwiek.
Ja to górki kiszone.
O, kamieniaczek. Taki albo pękany. Tutaj tak, kuchnia była. Jest kuchenka nawet, jak się nazywa? Ewa? Nie.
Ewa.
Wromet, ale nie ma nazwy.
A.
No, różne były podobne do siebie.
Zapiecek.
No, jest zapiecek. Ogóry jeszcze dobre. Ogóry jeszcze dobre.
Kubo, ja się nie podpuszczam.
Nie, <laughs> już wybuliło tutaj. <laughs> Nie, nie, nie. Ale pajęczyny. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest tego dużo. Zaraz zbierzemy to głową wszystko. I tu jeszcze mamy jakiś...
Nie ma zejścia na dół.
Nie ma zejścia na dół.
Mhm. Ale tutaj jest fajny wazonik. Spójrzcie, jaki piękny wazonik, moi drodzy. Nie ma niestety żadnej marki, ale przepiękny.
Ale ubity, nie?
Ubity.
O, tam był w tej skrytce.
I tam go również odkładam.
Tak jest, bo nic nie zabieramy. O! Dobra, tu jest tyle pajęczyn, że szok.
Tutaj się chyba myli.
Ja.
Wow.
Tutaj się myli? No tak, no miednica jest, no tak.
No tak to wygląda. Jakaś butla z wody do polewania.
Tak. Dobra, szukamy jakiegoś przejścia, żeby zejść niżej, bo tutaj da się zejść niżej.
Wow, ale pajęczyna.
Patrzcie, jakiś komiks Goofiego tutaj jest jeszcze. Kaczor Donald. Czy Dragon Ball na TVN7 leciał? Jaiba leciał już. To po Dragon Ballu. Dobra, wracamy. Nic tu już ciekawego nie ma na strychu. Też Kądziu zajrzał, tak podciągnął się i nic nie ma ciekawego do pokazania nawet. Także wychodzimy.
O, tutaj da się wejść od dołu. Nie ma zejścia gdzie indziej. O Jezu. O, udało się. Jakiś warsztacik. Nie wiem, co tu się działo. Tu taki ogromny piec. Te w ogóle wszystkie ściany zaczadzone, osmolone. Nic tu za bardzo nie ma do pokazania. Ale piec porządny. Zapraszamy. Udanych zakupów. No, mówiłem ci, że to sklep był kiedyś. Patrz, nawet są po chipsach. Chio Chips. Chio Chips. To było tu, tak. Wyobrażacie sobie sklep w takim miejscu? <laughs>
Ale jakie ładne koło drewniane.
No ładne, ładne. O, puszka stara po tyskim. Jeszcze skrzynki na oranżadę albo piwo. No i śmietnik ogólnie. To chciałem właśnie zobaczyć. Zawsze. No to zobaczyłem. To na razie. Nawet studnia tutaj jest taka, ale zamknięta. O, a tu rower oparty już dziesiątki lat. Zgliszcza domów. Znaczy ruiny, nie zgliszcza, bo nie paliło się tu chyba. Ale się zawaliło. Pół domu się zawaliło. Ale pół jeszcze jest całkiem nieźle. A, tędy wejdę. O, o. Kanapa. O, nie ma co tu wchodzić, bo zawali się na łeb. Fajne butelki po Pepsi tylko są. No tu dalej nie ma co wchodzić. Ale tu można jeszcze zajrzeć. O! Przycisnę się? Ach. Co to za witek tu wisi? <laughs> Nie wiadomo. No fajny stojaczek na kwiatki.
O, tak to wygląda. Tu jakiś fajny klosz. Tam z gramofonu coś jest jeszcze. No i tyle. Chałupa niedługo runie. Do piwnicy jeszcze mnie Kądziu zaprasza. Mówi zapraszam, no to wchodzę. O Jezu. Ała, uderzyłem głową. Strop. Wow. Co tu się... <laughs> Ale tu jest fajnie. Czekajcie, bo mi majta się. Tu jest tak, dziury po lisach, jakichś borsukach. A tu buteleczki, słoiczki.
Weź tak zaświeć dalej. Co to tam jest?
Gdzie dalej?
No tam, w korytarz.
Patrzcie, tu jest cały taki... Komoda taka jakby.
Wow, o.
No to jest super, jakaś sosjerka, nie?
Ćmielów. Sosjerka, no.
O, tu jest dziura jakiegoś zwierza.
Wow.
A tu są te filiżanki normalnie. Słoik jeszcze z przetworami.
Spróbuj.
Mhm. Spróbuj, a nie pożałujesz.
Bardzo fajna piwnica.
No, no super, tak rzadko się spotyka, żeby jeszcze takie wyposażenie tu było. Na pewno pełne są? Nie, puste. Dobra, idziemy stąd. Studnia, w studni jakieś plastikowe doniczki i garnek.
I garnki.
I to zasypane jest porządnie.
Dwa garnki, pod spodem jest jeszcze jeden.
Magnesem by się wyjęło.
No.
O, miejscówka 463. Ściana nośna. Przewrócona. O matko.
Masz rację, jest to ściana nośna.
<laughs>
Jestem na wykończeniówce, znam się.
A, kądzie zna się. A, tu też paliło się coś.
No.
O, nie wleziemy tutaj, bo jest wszystko rozwalone.
Chodzimy do domu po ścianie.
Po ścianie. No, ale tu nie ma co chyba wchodzić. Ślisko, uważaj. Dobra. Nie idziemy tam dalej. Jednak wlazłem, ale tylko żeby wam pokazać taki piec. Już nie przejdę. Wszystko zjarane. Strawione przez ogień. O! Piwnica? Jeszcze tutaj do szopy trzeba wejść. O, co my tu mamy? Nasza ulubiona maszyna. Wialnia?
Czyżby?
Balia, tu jakaś grzęda kurza. Tutaj drzewko się opiera o drzwi. A w środku tak.
Moi drodzy, tradycji musi stać się zadość.
Kręć! Działa! Pięknie. No i jeszcze taka miejscówka tutaj ostatnia, tuż przy torach. Chyba tam jest jakaś opuszczona budka kolejowa, nie wiem jak to nazwać. Przy kolei takie pomieszczenia. Idziemy sobie już tam właściwie tylko zobaczyć, posiedzieć, pogadać. Piękna, malownicza droga, obsiana rzepakiem w obu stronach. Tu jakieś zboże. Poprawka, to nie jest żadna kolejowa chałupa, tylko normalna chałupa, która nie ma dachu. Ale chyba była mieszkana, bo jakieś ładne zdobienia są na bokach. Zobaczymy. Ścieżka jest udeptana, także ktoś tutaj może przebywać. Patrzcie, jakie osty fajne porosły tutaj. Zdobiona ściana. O kurczę, myślałem, że to będzie puste całkowicie, a coś tu się dzieje. Zanim dojdziemy do chałupy, to tutaj taka studnia fajna jest. Jest woda i jest głęboko. Może kiedyś spróbujemy. Tak to wygląda. Jest kondzio, jest chałupa spalona. Dach spalił się, ale to zobaczymy później. Wchodzimy. O, ganek zjarany. Ktoś tu koczował chyba.
Albo koczuję dalej.
Piszczy coś. Patrzę, jaki reflektor wielki. Ja cię nie mogę. O, jest garnek, jest waliza.
Ubrania się złe.
Tak. Ale to jest ruina totalna. Tutaj chyba jest mieszkalny pokój. Tu jakieś dziwne rzeczy na ścianach.
Proszę chcę zobaczyć.
Coś na wietrze skrzypi.
No.
Hej, widzowie! Chcielibyśmy tak sobie pogadać trochę na urbexie, niczym jacyś profesjonalni urbeksiarze.
Tak, bo nimi jesteśmy.
W sumie to... Oczywiście, jak najbardziej. Wszystkie zasady urbexu są zachowane. Zabieramy ze sobą tylko zdjęcia.
A zostawiamy tylko odciski butów.
Oczywiście, że tak. To Kondzia pomysł, żeby tu pogadać z wami.
Tak.
To w sumie, co byś chciał powiedzieć?
Chciałbym wam, moi drodzy, powiedzieć, że wbrew pozorom czasami to, co robimy, nie jest takie proste.
Dokładnie, nie jest to takie proste, bo no, trzeba wiele czasu poświęcić na to, żeby wyszukać takich opuszczonych miejsc. Nie wszystkie opuszczone miejsca są też,
Naprawdę opuszczone.
no bo są pozamykane na przykład ze wszystkich stron, mimo że jest opuszczona chałupa wiele, wiele lat, ktoś trzyma pieczę nad tym, drzwi, okna są pozabijane, więc do takich miejsc się nie wchodzi.
Tak.
Poza tym też dojście do takiego opuszczonego domu też jest czasami trudne. No tu akurat było łatwo, ale czasami trzeba pokonać jakieś krzaki, chaszcze, no ale to chyba każdy wie, prawda?
No tutaj tak. Tak.
No i Kondziu jest mistrzem od spinaczki tutaj po tych parapetach i na strych też zagląda. Oczywiście staramy się to robić bezpiecznie, jak jest naprawdę strasznie zawalony strych, sufit, więc tam się nie wchodzi.
Tak. Nawet nie próbujemy tam zaglądać, wchodzić. Zaglądać, no, zajrzeć tak, ale wchodzić tam absolutnie.
Czasami Kondziu zajrzy, czasami zajrzy. No właśnie. No i co, podoba Ci się taki urbex? <laughs> Chodzi o to, że fajnie tak czasami odciąć się od rzeczywistości, pojechać gdzieś w jakieś miejsce z dala od zgiełku, zobaczyć to. Ja się przenoszę trochę w czasie, nie wiem jak ty, ale jak wchodzę do takich starych domów, to przenoszę się w czasie do tych lat 70., 60.
Tak. Dom babci takiej typowej, na uboczu we wsi gdzieś.
Tak, zgadza się, jakieś stare artefakty, które czasami przypominają nawet dzieciństwo, czy właśnie...
Tak. Czy pewne sytuacje jakieś z życia warte wspomnienia.
Tak. Wam też zresztą, bo dokładnie, bo wam też jak jakiś przedmiot pokazujemy, to niektórym z wam się przypomina, o, u mnie w domu, u babci było coś takiego. Na przykład, no tu leży taka cukiernica z Ćmielowa. Możliwe, że ktoś miał taką w domu. Ja na przykład kojarzę, że chyba u mojej mamy była taka cukiernica. Może nawet jest do tej pory. Więc no, fajnie odstresowujące zajęcie, wyciszenie, spokój.
Tak. I ja chciałem tylko jeszcze tak dopowiedzieć na koniec, że żebyście byli tego świadomi, że my tego nie robimy dla żadnych ani profitów z YouTube'a czy coś w tym stylu, tylko po prostu Prywatnie jesteśmy bardzo dobrymi przyjaciółmi i to jest dla nas takie odcięcie troszeczkę od rzeczywistości, żeby się ze sobą zobaczyć, spotkać, porozmawiać, bo poza kamerą tak samo toczą się ciekawe rozmowy i no.
Dokładnie. No, nawet czasami ciekawsze niż na kamerce, ale czasami po prostu chcemy się z wami podzielić tymi naszymi przygodami, dlatego to kręcimy.
Tak.
Tak jak mówi Kondzio, nie dla hajsu z YouTube'a, nie dla wyświetleń, tylko po prostu mieć pamiątkę też po tym jakąś, bo to dla mnie jest też pamiątka.
Tak.
Ja sobie te filmy odtwarzam po jakimś czasie i sobie przypominam, że Kondzio gdzieś tam kurtkę rozdarł, czy jakieś inne ciekawe sytuacje, nie?
Ja tak samo. <laughs> Bo był taki epizod, to proszę wrócić do wcześniejszych odcinków. <laughs>
Tak, ale chyba nie było tego nagrane, że sobie rozdarłeś tą kurtkę w końcu.
A, możliwe.
Ale to był odcinek z tym młynem takim drewnianym, gdzie tą sowę znaleźliśmy tam, niestety martwą.
<laughs> Tak, dokładnie.
Tam Kondziu rozdarł kurtkę, ja tam mu już szukałem jakichś łatek, nie łatek na Allegro, chyba udało się naprawić tę kurtkę.
<laughs> Tak, dokładnie. Udało się łatkę przykleić.
A teraz pokażę wam, jaki statyw mamy w ogóle tutaj. Elegancki, zrobiony z rynny, z kawałka od lodówki i tutaj taki świecznik przypalony.
Świecznik.
Taki statywik tutaj powstał, a
To jest, moi drodzy, świetna instalacja artystyczna, tak zwana.
no oczywiście to powinni tutaj pokazywać w Paryżu takie rzeczy. A tutaj no widoki też fajne, zza krzaków piękne pola, łąki. No coś pięknego. To tyle chyba.
To chyba na tyle.
Pozdrawiamy, hejka!
Cześć.